W poprzednich odcinkach kupiłem totalnie zgnitego gruza. Zaczęliśmy go rozbierać i czyścić z całej rdzy. Cześć grzybiary i grzybiarze. Przyszedł w końcu czas na aktualizację projektu Grzyb. A dla co niektórych i dla mnie to będzie raczej taki nostalgiczny trip pół roku wstecz. No więc teraz widzicie grzyba, który jest przygotowany do nakładania szpachli. A tu już filmik w trakcie nakładania szpachli. I na temat nakładania szpachli powiem wam tylko jedną rzecz, że to jest całkiem spoko robota, tylko jeżeli się przedłuża, to człowiek po prostu chce to szybko skończyć i zaczyna się mniej starać, a robić to szybciej i no i to nie jest dobre, no po prostu trzeba mieć do tego cierpliwość, tak mi się wydaje, której mi tutaj brakowało. <laughs> No ale od początku było wiadomo, że to nie było robione na igłę. Tak jak moje życiowe motto, czyli nie najtaniej, ale jako tako. I tu podobna sprawa, tu już jest wszystko suche, tylko trzeba to przeczyścić ostatecznie. No, tutaj też popraweczka była jeszcze z wczoraj. Tam też to fajnie wygląda, nie wiem, czy będzie na tyle jasno. Byście to zobaczyli. Ale tak wygląda słupek. Okej, panie i panowie. Mam tu już podkład podszlifowany. Jeszcze czekam na ostatnie popraweczki. O, takie jak tu. Miałem jeszcze kilka rzeczy do zrobienia. Biorę się za zaszlifowanie tych grzybów. I może uda się wymalować. No i tak, dzień już się kończy. Ja właśnie skończyłem lakierowanie. Powiem wam tak, nie jestem specjalnie zadowolony. Popatrzcie na te lampy. One mają tutaj takie wewnętrzne pęknięcia. Kurde, niepotrzebnie w ogóle się za to brałem. No ale są trochę odświeżone. Widzicie, tu już są polakierowane elementy drzwi, tam jest jeszcze jedna para drzwi. Stąd możecie zobaczyć, jak to wygląda ten dach. Zaraz będę odklejał wszystkie taśmy. No nie będę tutaj zmyślał. Nie jestem zbytnio zadowolony. O, patrzcie, tu gdzieś w tym miejscu było odcięcie i tak to wygląda.
No, tu są jeszcze jedne drzwi. Tutaj sobie też ten prożek pomalowałem. Farby mi trochę zostało, niedużo. Był to słynny słupek. Tu już zacząłem ściągać wszystkie taśmy z tej strony. No niektóre miejsca wyszły dobrze, niektóre miejsca wyszły źle. Ja póki co jestem niezadowolony, zobaczymy, co będzie, jak zacznę polerować, albo jak w ogóle poskładam tego busa. Witam, kolejny dzień. Właśnie sobie tutaj wkleiliśmy z tatą szyby w drzwi. Coś się składa, coś się uprzątuje. Zostały jedne drzwi z przodu. Tu już drzwi przesuwne są założone na aucie. Powoli składamy się do kupy. Ja tu wyciągam właśnie plasticzki. Tu jest ten główny zderzak do góry nogami, bo odkręciłem te boczne plasticzki. Leżał tam. Będę sobie malował strukturką. Te zderzaczki też, bo są okropne, ohydne. No i właśnie zauważyłem te reflektory, które są tutaj. Że szkoda, że nie wiedziałem, że one są w takim stanie wcześniej, bo tak to bym sobie razem z tymi lampami odświeżył troszeczkę, ale przynajmniej je wyczyszczę dobrze. To już na inny raz zostanie. Pamiętacie tego schoda, który zgnił straszliwie pod stopniem? To jest właśnie nowy. Z ojcem wczoraj dorobiliśmy. No, trochę się przykleiło. Będzie wyglądało mniej więcej tak. Już jest przypasowane było na aucie. Kupiłem dwa takie profile w Limanowej. To by to było ugięte ze zwykłej blachy. A to jest zrobione z takich dwóch profili.
<laughs> To jest mega ciężkie. No i powiem wam, że bardzo szybko udało się poskładać to auto. No ale to otworzyło kolejny etap, którym było wykańczanie wnętrza, no i trzeba było tak ogarnąć auto, żeby można było jeździć do warsztatu, żeby zacząć ogarniać go mechanicznie. Kupiłem matę bitumiczną i piankę akustyczną i wykleiłem tym nadkola. I powiem, że zajebisty efekt. Ciekawy jestem, jakby to wyglądało, jakby wykleić całą podłogę. Wymieniłem gniazdko przyczepki, ale ostatnio miałem okazję przejechać się z przyczepką i coś tam jeszcze nie działa, więc będę musiał to jeszcze przepatrzeć, rozebrać te kable, sprawdzić. W ogóle wymiana dużo pierdołek, takie jak antenka, tutaj ten gniazdko od ładowania, quick charge, nowe rolki do drzwi przesuwnych i nowy akumulator, nie? Bo tamten stary to kręcił dwa razy i koniec. No i bardziej rozpoznawalny mod, czyli dwa LED bary na oświetlenie kabiny. Dzięki, Mati. No i tak prezentował się grzybiarz po złożeniu. Wciąż było jeszcze pełno rzeczy do zrobienia, ale zaczynałem już odczuwać frajdę z użytkowania. <laughs> Chłopaki na warsztacie pomogli mi ogarnąć go mechanicznie, a lista była dosyć długa. Paski klinowe, sworznie, końcówki drążków, uszczelnienie pompy od wspomagania. No ale najważniejsza i najdroższa wymiana to była właśnie długa półoś. Ta wymiana spowodowała, że już budą przestało trząść w trakcie jazdy. Wszystko, co trzeba było zrobić, to zrobiliśmy. W międzyczasie ogarniałem sobie właśnie takie rzeczy jak obicia boczków czy podsufitka. Muszę tu jeszcze wspomnieć, że przy tej podsufitce to prawie obciąłem sobie palca wskazującego. Tutaj sobie reguluję pilocikiem. No i co, z takich niuansów, no to fajne jest to, że można sobie tu teraz przejść elegancko. Z tyłu naprzód. Po naprawach zawieszenia tam byłem zrobić zbieżność, na której się okazało, że to w sumie wcale niepotrzebne, bo tak żeśmy to poskładali, że jest ok. Webasto zostało zamontowane pod fotelem pasażera. Super jest tam miejsce, elegancko się mieści. I powiem wam, że te 8 kW to jest duży nadmiar jak na takiego busa. 2 kW by spokojnie wystarczyły na to grzanie. Ale teraz idzie zima, to zobaczymy, jak to będzie wsiadać teraz do takiego ciepłego samochodu. Tutaj zobaczcie, jak sterownik sobie schowałem do schowka. Myślałem, że to jest genialne, ale jednak nie jest to takie dobre, bo on tam jest pod kątem i ciężko widać.
Potem z Pawłem wzięliśmy się za przyciemnienie tylnych szyb, bo to było beznadziejne, przez nie wszystko było widać do środka, więc no trzeba było je przyciemnić. A później z głupa wzięliśmy i wrzuciliśmy tam na pakę stary materac, który miałem gdzieś na strychu i okazało się, że normalnie idealnie tam pasuje. No i auto już stało się praktycznie kamperkiem. Możecie zobaczyć, w jakim miejscu był odbyty pierwszy biwak w Krakowie. Ale to dopiero początek. Grzyb stał się synonimem działaczki, imprezy i dobrej zabawy. Właśnie tak.
Właśnie słyszałem ostatnio.
Oh baby, that's the ultimate feeling.
Ja też już prawie rzuciłem.
Ile razy?
Trzeci, to jest trzecie podejście.
No właśnie. Ale dajesz radę.
Daję radę.
W międzyczasie ogarnęliśmy takie siedzenia na OLX-ie za 200 z Bochni. No i dorobiliśmy do grzyba mocowania, tak żeby można było ją szybko wyciągnąć, w miarę szybko. W ten sposób można szybko zmienić Transita z kampera na busa ośmioosobowego. No i dobra, nie będę już sztucznie przedłużał tego odcinka. Transit zajebiście spisuje się jako takie auto wielofunkcyjne. Z chłopakami byliśmy kiedyś na wypadzie nad jeziorko. Mogę przewozić też sporo ludzi, albo wyciągnąć po prostu wszystko i mieć busa do wożenia materiałów budowlanych albo narzędzi. Projekt jako tako się nie kończy, bo wciąż mam kilka pomysłów na modyfikacje. Jednym z nich to będzie właśnie taki moduł ładowania akumulatora hotelowego. W każdym razie 21 się kończy i już chyba nic wielkiego się tutaj nie stanie, ale mam dosyć potężny plan na 22 rok. Na razie jeszcze nie chcę nic wiele o tym wspominać. Myślę, że to będzie coś naprawdę dobrego i godnego śledzenia. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że nie jesteście bardzo zawiedzeni tym odcinkiem. No i do następnego.